Cześć wszystkim! Idziemy właśnie w teren i zastanawiamy się, kim są nasi widzowie. No, bo tak w zasadzie nigdy jeszcze o tym nie rozmawialiśmy. Nie? Jesteśmy tego ciekawi. Bo tak mało coś piszecie w komentarzach i próbujemy właśnie was tak troszeczkę w tym temacie zmobilizować. Idziemy w teren. Dzisiaj jest ładna pogoda. W końcu, bo przez te wszystkie tygodnie ostatnie to ponuro, ponuro. Dzień krótki dzisiaj. A idziemy w teren, ponieważ zostawiliśmy fotopułapkę na zwierzynę. Ostatnio sprawdziliśmy i prawdopodobnie złapaliśmy wilka i może się udało coś więcej nagrać. Jak się nagra, to wam pokażemy wtedy. Jesteśmy sami ciekawi. Dobrze, to do zobaczenia za chwilę w lesie. Chcę jeszcze raz podziękować Radkowi z kanału na YouTubie Lepiej Teraz, bo mi wiele doradza, jeśli chodzi o kanał, który oglądacie. Także wbijajcie do Radka. A Radek jest spoko gościem. Yo. Chodźcie do lasu. Chodźcie. Skradamy się cicho do miejsca, w którym ostatnio zostawiliśmy fotopułapkę, na którą złapał się wilk prawdopodobnie. Prawdopodobnie dlatego, że nie nagrał się cały i tylko dwa ujęcia w sumie. I to było dokładnie w tym miejscu. Tu mieliśmy fotopułapkę, a ten wilk przechodził stamtąd, tam. I mamy zdjęcie. I teraz możecie zobaczyć te zdjęcia dwa.
A teraz idziemy do następnej naszej miejscówki, gdzie zostawiliśmy fotopułapkę przy takim bajorku. I może tam coś się udało znaleźć. Mam nadzieję, że tak. Także chodźcie za nami. To jest ta miejscówka, którą sobie dzisiaj upatrzyliśmy i założyliśmy fotopułapkę. Właśnie idziemy zobaczyć, czy coś się nagrało. No niestety się nic nie nagrało, bo hałas w lesie, bo wycinka. Niestety coraz mniej naszego lasu. Wracamy. Wracamy z pustymi rękami. Dzisiaj tylko dwa zdjęcia wilka prawdopodobnie, które mieliście okazję zobaczyć wcześniej w tym odcinku. I na tyle na dzisiaj. Nie jestem jakoś pocieszony. Liczyłem na coś, że coś złapiemy. No trudno. Tak to już jest. Mam nadzieję, że Wam się podobał odcinek. Polajkujcie go, nie? Żeby jak najdalej tam zaleciał. I trzymajcie się do następnego razu. Co parę dni myślę. Kilka dni, 2-3 dni i będzie nowy, nowy secik dla Was. Trzymajcie się, cześć. Dosłownie chwilę wcześniej, jak byliśmy na tej miejscówce z tym bajorkiem, to niecałe 5 minut po tym, jak ściągnęliśmy fotopułapkę stamtąd, to zaczął się robić hałas w lesie i przedzierał się przez drzewa, przez las. Ten samochód, co przed chwilką widzieliście, głośny, co obcina drzewa. Kurczę, masakra, nie? Masakra. Wrzucaj do wora. Cyk. Syf w tym lesie. Tarirara, tararara.
O, widzisz, dawaj. O, widzisz, flacha. Dajesz. Trochę się nazbierało. Zaraz to wyrzucimy. Takie mamy ostatnio takie postanowienie. Jeszcze mieliśmy się z wami pożegnać, ale jeszcze jakoś tak na koniec tam przyszło. Jak zwykle, o, puszeczka następna. Bo nam przyszło tak ostatnio, że postanowiliśmy, że wprowadzimy coś nowego w życie. A tym czymś nowym jest coś takiego, że nie mówię, że za każdym razem, ale tak co piąte, co dziesiąte wyjście do lasu, żeby mieć ze sobą worek. Albo nawet za każdym razem, na razie delikatnie to wprowadzamy. Co piąte, co dziesiąte wyjście bierzemy worek i wszystko, co napotkamy, co zauważymy, gdzieś coś leży, jakiś plastik, coś, to wyciągamy, wkładamy do wora i oczyszczamy nasz las. Dobra, trzymajcie się. To do następnego razu. Hej!